Can you tell me where my country lies? Said the unicorn to him through the
Witam wszystkich widzów, starych i nowych, tego kanału. Co bym dzisiaj nagrywał? Dlaczego? Ponieważ jedna płyta jest to taka nieuwaga dla niewielu, ponieważ większość osób oglądających mój kanał nie zdaje sobie sprawy z tego, co dzisiaj bądź wczoraj było. Została wydana płyta Genesis Selling England by the Pound, czyli jedna z klasycznych, jedna z najlepszych pięciu płyt rocka progresywnego. Uprzedzając ją, uprzedzają tylko moim zdaniem jedna z najlepszych piątki, po prostu nie ma. To jest najwyższy poziom rocka progresywnego. Ale kontynuując. Genesis sprzedać Anglię za funta. trzynastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Wiele informacji podaje datę na dwunastego października, lecz jest to trzynastego października, ponieważ tak piszę na tej płycie. Tak piszę w mojej książce. Tak piszę na C D. Znaczy nie na oryginalnym, ale tak piszę na C D. Na Wikipedii też tak piszę. Lecz Genesis wydał wczoraj o dwudziestej drugiej Happy Birthday, Happy Birthday Selling England by the Pound. Ale oni mają inną strefę czasową. Też wiem, że to działa i po prostu to jest błędna informacja. trzynastego października. Spotify podaje źle. Czyli sprzedać Anglię za funta. Ja posiadam oryginalną płytę z Francji z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Ona została wydana jako jedna z tych pierwszych replik. Po prostu jest ta stęchlizna legendarna. Wkładka z tekstem prostota do entej potęgi. Genesis. Okładkę należy tak symbolizować. To jest śpiąca Wielka Brytania w ogrodach dobro, dóbr. Ale jak można tą płytę określać? I dlaczego ta płyta jest taka ważna? I dlaczego ta płyta tak mi zainsp-, zainspirowała? W skrócie, tylko to przyciszę, bo mnie tu będzie rozpraszać. Bo dawno tego nie słuchałem, z dwa miesiące ponad, więc takie mam wrażenia całkowicie inne.
E, no. E, cztery utwory. jeden, cztery, jeden i cztery, dwa. Tak należy, czy cztery A, czy cztery B. Zależy po prostu od tego, jak to patrzy. Ja wolę po prostu mówić cztery, jeden, cztery, dwa. Utwory to jest po kolei Dancing with the Moonlit Knight, czyli taniec wokół księżycowego żołnierza. I Know What I Like, wiem dobrze co lubię, albo wiem dobrze co robię. Nie wiem dobrze co lubię. First of Fifth, piąty z pięciu, czyli jeden z najlepszych utworów Genesis. Później mamy More For Me i muszę do tego zaraz dojść, jak to jest po angielsku, bo mi wyleciało z głowy. Później mamy The Battle of Epping Forest, czyli bitwa pod Epping, Eppingowym lasem. After, After the Ordeal, przed przesyłką, chyba coś takiego. The Cinema Show, czyli pokaz kinowy, też jeden z najlepszych utworów Genesis. I Ace of Plenty, czyli jeden z najgorszych utworów tej płyty. Ale dobrze. Perkusja Phil Collins, yy, wokal Peter Gabriel, klawisze Tony Banks, gitara, gitara Steve Hackett i bas, czyli gitara basowa to jest Mike Rushford. Oni mieli wtedy po dwadzieścia dwa lata. Najmniej miał Collins dwadzieścia jeden, najdłużej, najwięcej miał Mike dwadzieścia cztery lata. Dobrze, co mogę o tej płycie powiedzieć, bo zaraz będę wszystko mówił. W, w oryginalnych wydaniach płyta wyszła na Charisma i według książki, którą zawsze inspiruję się nagrywając o Genesis i też moim opinią jest to najbardziej brytyjska, angielska płyta ze wszystkich, ponieważ jest to taka prze-, przesiąknięta troska o zanikające tradycje kraju i jego ideału. Jest po prostu największym dokon-, na pewno dużo osób powie, że jest to najlepsza płyta za czasów Petera Gabriela. Może druga, bo tylko spór jest The Lamb Lies Down on Broadway, gdzie też jest Peter Gabriel. Ale po prostu moim zdaniem to jest najlepsza płyta Genesis, później jest Broadway, później Duke. Nie, później jest, yy, kurde, później jest ten, A Trick of the Tail i Duke. Opinia moja się bardzo łatwo zmienia, ale i tak to jest moja ulubiona trzecia płyta. Ranking oczywiście zachęcam, żeby obejrzeć. Yy, nie był to po prostu łatwy okres dotyczący tej płyty, ponieważ to pierwsze słowa wypowiedziane w Dancing with the Moonlit Knight, czyli Can you tell me where my country lands? Yy, o. Po prostu proszę, powiedz mi, gdzie jest mój kraj. Zawodzącym gro-, zawodzącym głosem mówi Peter Gabriel. W taki sposób um, gorczycy, takiej tęsknoty. Było słychać też na początku takie Can you tell me where? Takim zawiedzieniem, po prostu szukając yy, no takiego no. I utwór w ogóle jest taki, taką, utwór jest takim wehikułem czasu? Może nie wehikułem czasu, ale po prostu yy, utwór po prostu Komentował nawet Pink Floyd, komentował i po prostu, no jako, przepraszam, że się tak nie ma, ale nie wiem co powiedzieć, po prostu Nick Mason z Pink Floyd powiedział yy, w swojej autorskiej biografii Pink, Pink Floyd, że jest to płyta dobra. I jest to płyta, którą powinni się inspirować Pink Floydzi. Nie wiem, czy inspirowali się na Wish You Were Here, ale jest to po prostu powiedział, że to jest płyta dobra. Czyli najlepszy zespół rocka progresywnego. Powiedział, że perkusista powiedział, że to jest płyta dobra, więc moim zdaniem to jest płyta dobra. Taka jest argumentacja. Utwór po prostu jest długi. Teraz spokojny wstęp, zanikając Wielka Brytania. I Know What I Like to jest taka utwór. Taki utwór taki bardzo rytmiczny, zaraz będzie w tle. Jest to taki pierwszy, można powiedzieć, hitor, hicior radiowy Genesis, siedemdziesiąty trzeci rok. I mm, po prostu jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że miał on dziewiąte miejsce, miał po prostu dziewiąte miejsce na, miał on po prostu dziewiąte miejsce na tym, na, mm, na liście, na brytyjskiej, na brytyjskiej liście przebojów. Niektóre źródła podają, że dwudzieste pierwsze, lecz większość źródeł podaje, że dziewiąte miejsce. Więc po prostu dla mnie to jest wysokie niedocenienie. Jako tutaj ten film, ten, ten, tą piosenkę zmodyfikował trochę Phil, bo jak Peter odszedł, to Phil zaczął modyfikować tę piosenkę i na skutek takiej trochę przerwy Phil zaczął się popisywać tym, takim tamburynem, taki tam, tamburyna dance. Też taki bardzo znany. Jakbym chciał puścić wam I Know What I Like, to kiedyś, albo nawet bym mógł, no nie wiem czy teraz, ale mam wersję koncertową na winylu. To jest rzadkie, ale mam to z B B C. Później mamy Firth of Fifth, Firth of Fifth, czyli piąty z pie, pie, jeden z piątych, yy, jeden z pięciu z piątych. I to jest jeden z najlepszych utworów, pie, piąty z pięciu, tak. Jest to jeden po prostu z najlepszych utworów rocka progresywnego i najlepszy, moim zdaniem drugi najlepszy utwór Genesis. osiem dziewięć minut około. Yy, Niesamowita solówka, niesamowita solówka klawiszowa, niesamowita solówka gitarowa, niesamowite przejście. Utwór nagry-, u-, utwór był po prostu od zawsze, prawie że na, nawet na, na koncertach późniejszych, które będą dwadzieścia lat później, nie nawet czterdzieści, trzydzieści pięć lat później, to ten utwór się znajdywał z I Know What I Like w piąty z pięciu. I teraz leci właśnie I Know What I Like. Jest to po prostu krótka sesja, w tym jest bardzo krótka sesja wokalna, w tym Firth of Fifth. Mm. Jest to tak specjalny efekt, żeby po prostu zrobić ten, takie, takie przejście, które będzie. I te przejście jest po prostu idealne. Symbolizuje po prostu wszystko, co powinien symbolizować rock progresywny. Później mamy yy, Później mamy More For Me, czyli prosta gitarowa, <clears throat> czyli <clears throat> drugi utwór Genesis, w którym wokalem jest Phil Collins, czyli perkusista. Eee, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Jest to taki drugi utwór, jest to po prostu symbolika, w jakim kierunku pójdzie Genesis. W sensie ten utwór More For Me, jakby można byłoby puścić to jakiejś osobie, która by nie znała Genesis, to bardziej by ta płyta pasowała, bardziej by ten utwór pasował do, bardziej by ten utwór pasował do innej płyty niż do tej. Ponieważ ten utwór jest taki jednym z dwóch, który do tej płyty nie ma takiego ciągu, nie jest w tej takiej tematyce, tej zanikającej Wielkiej Brytanii, po prostu to jest taki inny utwór całkowicie. Takie na and then, no takie można na innych płytach Genesis umieścić bezkonsekwentnie. Jest to po prostu utwór smutny po części. Ponieważ jest to po prostu takie bardzo spokojne. Yy, taki, bo ta na pierwsza, pierwszy utwór, na którym Phil śpiewał, to ona za bardzo tak nie za bardzo się odbiła szerokim echem. A ten utwór jakoś się nazywa z Nursery Cryme i on nie odbił się, od, nie odbił się za wielkim echem, lecz ten się właśnie odbił na tej płycie. Dobrze, potem mamy The Battle of Epping Forest, czyli ta druga piosenka, która nie pasuje do tej płyty. Żaden utwór nie dzieli tak wielbicieli Genesis jak tak mocno. Tak samo dzieli on samych muzyków. Tekst opowiada o dwóch gangach rywalizujących się ze sobą o prawo do protekcji, do protekcji nad East Endem, jeden z dzielnic Londynu. I dlaczego Battle of Epping Forest? Bitwa o jakiś las. To brzmi choćby to też jak nie znam tej piosenki, to myślałem, że to jest jakaś wojna w lesie, jakieś strzelanie, polowanie. Jest to po prostu wojna zwykłych gangów. I jak te gangi po prostu walczą ze sobą, to można to po prostu porównać do tych dawnych wojen brytyjskich. Tak moim zdaniem należy to i zdaniem autora tej książki, czyli mm, Łukasza Hernika, tak robić. Ja mogę okładkę tej książki wam pokazać. Łukasza Hernika. Mi się ten utwór osobi- o, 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 osobiście nie podoba. Później mamy After the Ordeal, czyli instrumentalny płyt, yy, oficjalnie wyklęty przez Banksa na wieki, a szkoda, bo, ponosi pra- bo, ponosi, bo przynosi prawdziwe ukojenie po zwariowanym Epping Forest. Czyli ten utwór to jest solówka gitarowa, która po prostu kończy mm, część tej Epping Forest. Jakby w sensie można by powiedzieć, że to jest druga część The Battle of Epping Forest, ponieważ to ta przejście pomiędzy utworami jest bardzo płynne. Ale ja bardzo lubię After the Ordeal, ponieważ jest to niesamowita ta niesamowita solówka gitarowa Steve'a Hacketta. I na skutek tego ten utwór jest taki coś, że puszczasz se i po prostu tak marzysz o życiu. Niestety. Potem mamy The Cinema Show, dziesięciominutowy utwór, który Yy, jest po prostu niesamowity. Niesamowite przejście. Na dwie części się dzieli. Pierwszy, pierwszy jest wokal Petera. Drugi, gdzie jest gitarowe brzmienie. Yy, I to jest właśnie te przejście. Właśnie na tym Cinema Show. A teraz w tle leci Firth of Fifth. Solówka, yy, solówka właśnie na klawisze. No ale na przykład yy, ten utwór The Cinema Show yy, jest po prostu charakterystyczny. Po prostu bardzo łatwo ut, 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 utkwi tobie w pamięci. Na wskutek tego przejścia. Kurde, no nie wiem, co mam mówić, bo to jest tego tak dużo, a to są po prostu takie rzeczy, które ja bym powiedział i by nikt nie zrozumiał, bo to są po prostu same cytaty. A to jest bardzo ciężkie, do, ciężkie, żeby do własnych słów do inter-, zinterpretowania. I to jest taka muzyka, gdzie na internecie nie ma żadnej interpretacji tego. No po prostu jako taki cinema show. Jak, jak Collins został właśnie wokalistą, to na koncertach była, były śpiewane wersje właśnie jako te przejście i było na przykład łączone w części medley. Najczęściej z In the Cage, z Afterglow. Po prostu jako ten utwór przeżył próbę czasu. Nawet do, do ostatniej trasy, przedostatniej trasy koncertowej. No i po prostu przetrwał próbę czasu. Później mamy Aisle of Plenty, czyli album zamyka efekt klamry. Na chwilę wracamy do tematyki i melodyki z rozpoczynającego płytę Dancing with the Moonlit Night, bo to jest bardzo podobne. Utwór obrazuje zmiany, jakie przeniósł z Anglii bezdu-, bezduszny konsumpcjonizm. Tytułowa nazwa obfitości to wyśpiewana niczym litania lista rzeczywisty, rzeczy-, rzeczywistych produktów wraz z cenami, na przykład jajecznica po siedem funtów. Yy, przemyca również nazwy czterech dużych sieci handlowych. Tesco. Nawet tu jest powiedziane. <laughs> Jako ciekawostkę mogę powiedzieć. Z zieloną tarczą. Po prostu on mówi, że to jest po prostu niepotrzebne i hańbi. Że jak to jest możliwe, jajecznica po siedem funtów, kawa po dwa funty. A czy teraz po dwa funty kawa w parku? No to, to było pięćdziesiąt lat temu, więc i tak dużo. Yy, seri-, yy, płyta dotarła na trzecie miejsce brytyjskiej listy przebojów tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, co moim zdaniem jest za małe na tą płytę. Jakby coś zabrakło, żeby ta płyta była bardziej znana. Bo jakby to moim zdaniem to jest kultowa płyta Genesis, ale to jest tylko kultowa płyta dla fanów rocka progresywnego. A na przykład jak pokażesz jakiemuś fanu rocka, rocka yy, takie trzy okładki, które po zaraz przyjdę, ja niestety jednej nie mam, ale dwie zaraz przyniosę, to każdy wie, co to jest za zespół i każdy wie, kto to śpiewa. Po prostu tak to działa. A Genesis takiego czegoś nie posiada. Żadnej płyty, nie ma tak.
Przynajmniej z moimi odczuciami. Mm, nie mają takiego hita dobrego. Bo moim zdaniem po prostu niektóre okładki to po prostu z samego widzenia wiesz, że to jest ten zespół, znasz co najmniej jeden utwór i tak jest. Genesis takiego czegoś nie posiada. Lecz moim zdaniem Selling England by the Pound byłoby idealną wersją. E, <clears throat> niestety płyta, zdaniem wielu płyta została przyćmiona, przyćmiona przez najlepszą płytę w historii, po którą zaraz przeniosę. Czekajcie chwilę, miałem sobie przygotować, wiem, ale zapomniałem. Hmm, czekajcie, została przyćmiona właśnie przez tą płytę. Bo ta płyta została wydana sześć miesięcy temu. To jest, nie jest może już rock progresywny, to jest bardziej taki art rock, ale dalej się zalicza pod rock progresywny. I właśnie Selling England by the Pound, w sensie ta płyta odniosła taki sukces i jak została później wydana ta płyta, to ona została moim zdaniem przyćmiona tą płytą. Niestety, obie płyty są dobre i moim zdaniem ta płyta zasługuje na szacunek. Jakbym miał ocenić tą płytę, to, to bym ocenił dziewięć i pół na dziesięć. Z powodu jednego utworu The Battle of Epping Forest. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że płyta nie idzie w zapomnienie. I Steve Hackett z trasą koncertową właśnie jeździ po świecie i kontynuuje The Selling England by the Pound. Śpiewa. I co roku, co dwa lata ma różne trasy koncertowe związane z starym Genesis. Ja byłem na Second South i prawdopodobnie jadę na, chyba na, nie wiem, jadę, ale wiem, że mam jechać na The Lamb Lies Down on Broadway, który będzie za dwa lata. Taka trasa już jest, została ogłoszona. Yy, zaraz wam pokażę, że po prostu Hackett robi płyty, właśnie, coś takiego. I to jest po prostu stare piosenki Genesis ze swoim zespołem i po prostu tak on przemyca utwory, bo to jest aż sześć utworów jest tutaj z tej płyty. Przemyca te utwory na dzisiejsze realia, że ludzie po prostu są w stanie je poznać. I to moim zdaniem to jest niesamowity plus, którą nie każda płyta jest w stanie sobie pozwolić. Yy, no. Dobra, ja już kończę. Niestety się muszę z wami pożegnać, bo już minęło osiemnaście minut. Płyta jest dobra, nie powinna iść w zapomnienie i polecam każdemu.